Słyszysz?
Będziemy potrzebować bifrostu i głowy. Brok, ty dotykaj.
A, czyli to z tym potrzebujecie mojej pomocy.
Otóż to. Urządzenie jest dostosowane do twoich rozmiarów. Dzięki niemu łatwiej przyjrzysz się problemowi tymi twoimi oczami z bifrostu.
Dobrze, czyli mogę jakoś tym sterować?
O nie, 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 nie. To macie utrzymać w miejscu, kiedy będziemy ci świecić w oczy.
Sindri, podła kanalio!
Otwórz oczy! Szybko! Miałem nadzieję, że nie będę musiał użyć zacisków do powiek.
Dalej! <laughs>
Dobrze, dobrze. Tak, teraz strzel!
To wciąż nieprzyjemne!
Teraz my! Chodź, szybko!
Idę już, idę!
Na jajach Lesberg. Za co to było?
Wkrótce się przekonasz. Muszę tylko poprawić. Już, gotowe. Widzisz? Zero trwałych uszkodzeń.
Sam zaraz doznasz trwałych uszkodzeń. Kratosie, rzuć mną, żeby dostał rogami!
Co, na żartach się nie znasz, stary capie?
Bifrost jest uszkodzony.
Teraz, kiedy do korzystania z bram służą nasiona Yggdrasilu, nie będziesz już potrzebować stołu ani bifrostu.
Był dla mnie źródłem światła.
Okej, rozumiem. Coś wymyślę, ale najpierw podejdź. Pokażę ci, jak to teraz działa. Dobra, wyceluj klucz w runę Svartalfheimu, tę po prawej, a potem się skoncentruj. Traficie na mokradła w pobliżu miasta Nidavellir. Udajcie się na rynek i podpytajcie o Durlina w tawernie.
Na pewno będą go tam znać?
Durlin nigdy nie wylewał za kołnierz. Oczywiście mógł się zmienić przez lata, ale znając go, wątpię.
Chciałeś iść z nami?
O, mógłbym tam wpaść, ale mokradła są mokre. I pełno tam ponurników niebezpiecznych, oślizgłych, śmierdzących. Powodzenia!
Dzięki. Chwilę, co?
Powodzenia!
Wow, czujecie to?
Co takiego?
No, wszystko. Powietrze. Jest ciepło. Chyba możemy użyć tej łodzi, jeśli zdołam ją wyciągnąć.
Jednego szpiega mniej. Ostrożnie.
A! Za tobą! Uwaga! Czemu są takie szybkie?
Za tobą, bracie!
Kolejny pełzacz! Z lewej!
Za tobą, uwaga! Ta przygoda zapowiada się interesująco.
Atreusie, byłeś nieostrożny.
Ale wyciągnąłem łódź. Możemy popłynąć tymi kanałami. Po co ten łańcuch nad wodą?
Pewnie cumuje tu prom towarowy. Tylko że chwilowo go tu nie ma.
Hmm. Nie mogę uwierzyć, że mama przewodziła tu rebelii przeciwko Odynowi i nigdy o tym nie wspomniała.
Mogło to mieć związek z faktem, że rebelia nie do końca się powiodła.
Przeszłość twojej matki była jej prywatną sprawą.
Pytałeś ją o to?
Skup się na wodzie, wypatruj surowców.
Jeśli nigdy nie pytałeś mamy o przeszłość, to o czym rozmawialiście, gdy się poznaliście? Po prostu powiedziałeś jej: kobieto, pilnuj domu, ja idę łowić ryby w rzece. I wyszedłeś na pięć dni?
Nie. Łowiła ryby znacznie lepiej ode mnie.
Yy, widziałeś tam coś?
To koło blokuje kanał.
Jeśli zdołasz je przekręcić, będziemy mogli się przedostać.
Czyli to są mokradła. Trafna nazwa.
To bagno.
Oczy mnie pieką od tego zapachu.
Wiesz co? Faktycznie zapach jest o wiele mocniejszy, niż go zapamiętałem.
Nifta! Można się po tym wspinać?
Pewnie, to krasnoludzkie budownictwo.
Tyr był przyjacielem gigantów. Ciekawe, czy spotkał kiedyś mamę. I czy brał udział w tej rebelii.
To całkiem możliwe. Bóg wojny często stawał w obronie gigantów, choć nie wiem, czy aż tak jasno opowiedział się po ich stronie. Z lewej!
Z prawej!
Dobra, musi być jakiś sposób na przekręcenie tego koła.
Ej, mógłbyś ostrzegać, jeśli wiesz, że za chwilę wyląduję między twoimi pośladami.
Ziemia.
Trzęsienie ziemi?
Ha! Sporadyczne, ale całkiem zwyczajne zjawisko w Svartalfheimie. Ziemia, w której tyle się kopie, musi się czasem buntować.
Zastanawiam się, jest tu tak ciepło. Może nie chodzi o to, że zimno jeszcze tu nie dotarło, tylko po prostu w Svartalfheimie jest inaczej.
Tak, chłopcze. Fimbulwinter dotyka każdy ze światów w nieco inny sposób.
To dziwne, że Fimbulwinter może być czymś innym niż zimą.
W Midgardzie przypomina akurat zimę, a tutaj, jak widzisz, jego efekty są bardziej wybuchowe. Tutejsze gejzery, wspomniany wcześniej zapaszek. Wszystko to istniało tu wcześniej, ale teraz przybrało ekstremalną postać.
Przepłyniemy pod tym mostem?
Za tobą!
E, ojcze, w górze. Znalazłeś coś na górze? Z tyłu! Atak! Za tobą! Uff, te stwory są wszędzie. Pozatykali gejzery? Hmm, musimy wprawić to koło w ruch, ale woda jest zbyt nisko.
Tak, koło się kręci. Otwieramy bramę.
Słynna krasnoludzka pomysłowość.
Wróćmy na łódź.
Jeśli krasnoludy z tego świata są jak Brok i Sindri, nie nadają się na sojuszników Odyna.
Ech, często tak bywa, że w chwili wyboru widzi się tylko czubek własnego nosa. Odyn zaoferował im ochronę, a sprzeciwianie mu się bywa niebezpieczne.
Może gdyby przyszło kilku bogów i pomogło im się mu sprzeciwić?
Atreusie, wiesz, że nie po to tu jesteśmy.
Tylko żartowałem.
Wojna to nie żarty, zwłaszcza gdy mieszają się w nią bogowie. Zdaje mi się, Atreusie, że chcesz uczynić z Tyra sojusznika na czas wojny.
Po prostu chcę, żebyśmy mieli wybór. Nie zatrzymujmy się. Cieszę się, że tu jesteśmy. Zwiedzamy nowy świat. Może spróbujmy się nacieszyć ciepłem. O, wszystko zniszczone. I tak jestem czujny. Zapewne roi się tu od ponurników. Ponurnik na górze! Zdrąć go!
Dobrze, że umiesz czytać runy.
To chyba wszystko tutaj. Idziemy dalej? Chyba musimy otworzyć tę bramę, żeby dostać się do Nidaveliru. Brawo! Sprawdźmy łupy.
Gdzieś w pobliżu musi być kolejny łańcuch, który opuści resztę bramy. Ponurnik na górze! Strąć go! Miejsca! A, chyba już wiem. Jeśli zamrozisz gejzer, ciśnienie obróci koło. Widzisz coś z tej platformy?
To jeden z wierszy Kwasira. Bardzo mądry. Powinieneś zebrać wszystkie, które znajdziesz. Chłopcze, mam pytanie. Czego dokładnie chcesz się dowiedzieć od Tyra?
No, tak jak mówiłem, chciałbym, żeby opowiedział mi o Lokim. I jeszcze chętnie posłuchałbym o jego przygodach. O podróżach po światach, o gigantach i może o tym, jak się dawniej walczyło. Po prostu jestem ciekawy.
Ciekawe.
Hmm. Miejmy nadzieję, że po tylu latach niewoli Tyr będzie spragniony rozmowy. Nie wszyscy byli więźniowie Odyna są tak rozbrajająco gadatliwi jak ja.
Tamto trzęsienie. Myślisz, że będzie kolejne?
Raczej nie, ale zjawiska geologiczne bywają nieprzewidywalne.
Jeśli gejzery i zapachy zmieniają się tu przez Fimbulwinter, to może trzęsienia ziemi też.
Ha, a wiesz, że możesz mieć rację?
Atreusie, spójrz przed siebie.
Wow, to prawdziwe miasto!
Bracia, witajcie w Nidavelirze.
Hej, krasnoludy! O, chyba uciekają.
Alarm.
Wszcząłbym taki alarm tylko w sytuacji, jeśli nadal miałbym ciało i bałbym się, że zaraz je stracę.
To wszystko przez nas?
Boją się.
Tak, to z pewnością sygnał alarmowy.
Czemu wszyscy się kryją?
Bądź czujny.
Hej, chcemy porozmawiać.
Nie pomogą nam, to już pewne. Sami znajdźmy tawernę, o której mówił Sindri.
Czy to posąg Odyna? To dowód wielkiego oddania.
Albo strachu.
Sindri!
Czołem! Nie będę udawał zaskoczenia, bo się was spodziewałem. Mam coś dla was.
O co chodzi, Sindri?
Wiesz, cieszę się, że choć raz wróciłem tu przed Ragnarokiem. A, gdyby kamienie mogły mówić. Wtedy miałyby usta. Brudne i obrzydliwe. Mogę zerknąć na twój łuk? Ach, ta cięciwa jest brudna i do wyrzucenia. Ach, od dawna chciałem wykorzystać a, strukturalną podatność niektórych materiałów na określone wibracje dźwiękowe.
Brzmi, no, interesująco. Jak tego użyjesz?
Najlepiej będzie, jak po prostu zobaczysz to w akcji. Uff. Masz. O, wyceluj w tamtą bramę, ale zanim strzelisz, powiedz Skialfa. Skialfa.
Skialfa! A!
Nie wpadłem na to, że od razu ściągniesz na nas połowę potworów z miasta.
Skąd miałem wiedzieć, że tam były?
No dobra, to teraz Durlin. Sindri, wiesz, gdzie jest tawerna?
Wyglądam ci na kogoś, kto szlaja się po brudnych tawernach? Ten kanał, który właśnie otworzyłeś, wygląda obiecująco. Powinien prowadzić do drugiej części miasta. Innych drzwi tu raczej nie otworzycie.
Alfa!
Kolejny z wierszy Kwasira.
Ten alarm naprawdę jest przez nas?
Oczywiście, że tak. Odyn rządzi tu twardą ręką. Każdego przybysza uznaje się za zagrożenie.
Klasyczny przykład odynizmu.